Siemano, witamy was z Goldenem.
Cześć.
Jesteśmy w FIFA Ultimate Team i sobie zagramy dzisiaj kolejny mecz sparingowy, rewanż. Zobaczymy, co teraz wykminimy, jak będzie się grało, jaki będzie wynik. W czarnych czy gra w jaki grasz?
To jest biały. Biały weź.
A to chujowo będzie widać.
To weź czarny.
Dobra. Ja zagram składem niemieckim, zobaczymy, czy jemu się tam dużo pozmieniało. Pa, pa kurde, Schweinsteigera ma, ty. O stary.
Robben pożyczony.
Darmian. A obrona taka całkiem. Nie najgorsza. No to próbujemy. Zobaczymy, jak teraz pójdzie.
Przystępując do tego spotkania, mają trzy punkty przewagi.
No. Musi coś pójść.
Darek Szparek.
To dużo i
Czekaj chwilę.
No już mi tu patrzcie.
Albo dobra. Bez komentarza będzie lepiej.
mało. Jeśli zwyciężą, odskoczą rywalowi na bezpieczną odległość, ale przegrana oznacza, że przeciwnik się z nimi zrówna.
Nie, u mnie Darek komentuje. To.
Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy.
I co ty tak, kurde? Robben.
Zagrają w ustawieniu cztery cztery dwa z zawodnikami równomiernie zabezpieczającymi wszystkie sektory boiska.
Dawaj tutaj. Kurani, Ramos. Do Robena.
Nie, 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 nie.
Doleci.
Przy piłce Robben.
Schodzisz. Do środka.
Wspaniała wrzutka.
Przed pole. Ale kurde się składał. Ładnie, Benatia. Druga strona Opary.
Samir Nasri.
Ejcie, panie.
Mm, Schweinsteiger.
Kogo ty tu chcesz? Ja mam silnych obrońców.
Mkhitaryan.
A on ma dobry strzał.
Kto?
Schweinsteiger.
Eee.
Gündogan.
Patrz, jaka prostopadła. Mkhitaryan.
Interesuje.
Dawaj, lobaj go i piękna bramka, jeden zero, początek meczu.
Piłka w siatce.
Ale się to wszystko rozpoczyna, genialnie. Przepraszamy za pierwszą bramkę. Za kolejne już nie będziemy przepraszać.
Spójrzmy na powtórkę.
Ładnie, no siódma minuta meczu.
Bardzo piękny gol. Tak będzie we wszystkich serwisach sportowych całego
Lekko podciął. Eee.
Fuck.
świata. Pierwszy gol w ósmej minucie spotkania.
Widziałeś? Tak się gra, kurde, w czwartej lidze.
Nie.
Dawaj, druga strona. Robben, zamknij oczy i idziesz do przodu.
Ramos.
Ej, za długa, nie leć do tego nawet.
I piłka w rękach bramkarza.
I patrz, jaki kozak, jaki odważny, ty. Co tu, jakiegoś nowego kiko-glitcha żeś, kurde, wyczasnął?
No i niewiele brakowało jeszcze uniknąć spalonego, chociaż zawodnik i tak nie miał stuprocentowej sytuacji.
Pa, widziałeś sędziego? Potknął się o piłkę.
Robben.
Rozpoczną grę od
Ej, no wyszła?
Wyszło, wyszło, panie.
rzutu z autu.
Daj tutaj, Luis Gustavo.
Kolasinac. Luis Gustavo.
Druga strona, ale nie tam, dalej miało być. Cofaj, cofaj do obrony. Benatia, ten to jest wolny.
Kolarow.
Kolarow, Schwein, Schneiderlin.
Przy piłce Schweinsteiger.
Kurde, ty masz w pomocy dwóch takich turów.
Wilfried Bony. Schneiderlin! Ale wspaniale!
O, uderzył. Ej, wybij to. No, dobra.
Ładne wejście, przejęcie piłki.
Robben. Łysy, dawaj. Lecimy. Po bramkę. Po mistrzostwo. Ajdź.
No, błąd, strata.
Jeździec bez głowy.
Nie, no co nie dojdzie. Or.
Kolasinac.
A teraz przy piłce Robben. Mamy interwencję arbitra, zobaczymy, czy sięgnie po kartę.
Brutalne wejście. To jest, kurde, noga urwana.
Sorry.
Dawaj mu czerwoną. Dawaj pod kolor koszulki swojej.
Sędzia pokazał mu żółty karton.
Żółta. Też może być dla Schweinsteigera.
I jak najbardziej zasłużenie.
Jebnij mu tu. Ale kurde, pokaż się do gry.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Co, ty Bentekę nie dogonisz?
Dobra sytuacja, niebezpiecznie.
A, próbuj.
Broni!
Co to było, ty?
Piłka wychodzi w pole.
Mkhitaryan. Ładnie go minął. Dawaj, tutaj Kolarów jest wolny. Słaby. Lepszy jesteś.
Czy utrzyma się przy piłce?
Aleś wjechał. Eee, wycofaj.
Oj.
Na spokoju sobie to. I dorzuć.
Dograł w pole karne. Dobry blok i oddalone niebezpieczeństwo.
Ale ty masz zeza, panie. Tam nikogo nie ma.
Ej, no co
Nie ten klawisz.
Kolasinac.
Kolasinac.
Nasri.
Patrz jak trzyma piłkę. Trzeba grać szybko, kurde, odważnie.
Luis Gustavo.
Cały czas do przodu. No i nikt nie doszedł.
I piłka w rękach bramkarza.
Ładnie.
Nie zblokowałeś.
Nie, ja nic nie zrobiłem. Oparę. Pokaż się tutaj. Pokaż teraz swoje tempo. Ale pokaż tempo. Słyszałeś? O, tak mu zrób. A ty mu jeszcze tak zrób. Tak mu zrób. Wiedź, strzał.
Mkhitaryan!
Eee, nie dobił.
Obronił, ale piłka na boisku.
Ale ładna akcja, kurde.
Wznowienie gry wrzutem z autu pod polem karnym rywala.
Może być.
Nie może być.
Kolasinac.
Nie strać.
Ej.
Huknij. Patrz, patrz.
Świetnie interweniuje.
Aaaa.
Co to był? Kto to był?
Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny.
Kurani.
Nie kojarzę.
Jeszcze nigdy nim nie grałem w tej Fifie. W żadnej Fifie nim chyba nie grałem.
Przenieśli grę z własnego pola karnego.
Też gość nie kojarzę wcale.
Po raz kolejny wznowią od rzutu rożnego.
Znaczy no on tam w szalkę sobie coś tam pykał, nie? No swojego czasu Kurani to był kurde dobry ziomek. Jebudup! Ale mu zdjął.
No troszkę zabrakło.
Abyś tego ślizgu nie zrobił, to wiesz, lepsza koordynacja by była i...
A, no.
Ładne. Patrz, Kurani co ci zrobi. A, nie spodziewałeś się.
Ilkay Gündogan.
Co?
Brawo! Gol!
Pięknie, dwa do zera. Panie, tyle.
Ej, chyba zacznę inną formację grać, nie?
Jebudu. Urwał chorągiew. dwa do zera, trzydziesta siódma minuta.
Dobra.
Pięknie, no kurde.
Kurde.
Tak się, tak się deprymuje, kurde, przeciwnika, widzicie?
No, z tej obu drużyn oczekiwałem wyrównanego spotkania. Na pewno nie spodziewałem się aż takiej przewagi.
Mmm, mm, ulala.
Udało się stworzyć mnóstwo sytuacji. Najlepiej powinno to być widoczne w statystykach oddanych strzałów.
Mm, mm, mm. Bella donna.
No, przewaga zaczyna być widoczna. dwa do zera.
Widoczna, no pewnie, no.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Nie, no nie mogę z tymi dwoma napastnikami.
Ale ty, chłopie, ja mam...
Nie.
Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka i Kurani.
Ja mam Ramosa i tego. I Kuraniego.
Pytanie, czego możemy się dzisiaj spodziewać po tym zawodniku?
Jeden ma tam trochę tempa, a drugi, kurde...
On jest wszędzie. Czasem odnoszę wrażenie, że jest w kilku miejscach naraz.
Trochę fizyczności, nic więcej.
Nie, nie weźmie. Skąd ja to wiedziałem już?
Gündogan.
Gündogan. Ach, kurde, to miało przejść.
Świetnie.
A ty, bo tu się dziura robi. Jak się dziura robi, to ja ci ją załatam. Pa. Widzisz? Dobry klej.
Gra zostaje wznowiona z rzutu rożnego.
Piłka przy nodze. Dawaj. Ależ tutaj chu...
Schneiderlin ponownie rzut rożny.
Oj, o! Prawie bramka. Wybij mu to, wybij. On to na główkę będzie tylko mógł grać.
Gdzie nie będzie.
Tutaj Bony.
Może dośrodkować.
Benteke. Dwóch takich taranów. A, pa, pa łysego. Mua. Miał być zwód. Miał być wzwód, ale nie wyszło.
Ale ty farcisz!
Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi.
A! O, jak brutalny faul.
Zetnij tam szybciutko było.
A, czyściutko.
Bramka do szeregu.
Przejęcie w obronie i koniec ataku.
Widziałeś? Tak się kurde kasuje. Pyk. Oj, karny.
Jak na to wejście obrońcy
Ej no!
Karny jak nic.
zareaguje sędzia?
Tak.
Patrz teraz, co się dzieje.
Błyskawiczne wznowienie gry.
Aj.
Williams.
Dobra.
dwa do zera po pierwszych.
Pierwsza połowa minęła. No, statystyki mówią wszystko. Ja ci nie będę nic tutaj mówił, ale no... Sami widzimy, jak jest. Kogo sobie wpuścimy? Tego wpuścimy, bo szybki. Niech sobie Kagawa wyjdzie. I na razie tyle. O, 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 o. Co ty tam szykujesz?
Bombę.
Mamy zmianę dwóch zawodników.
Bombę. To ja sobie zobaczę. Nie przewinę tego specjalnie. Zobaczę, kogo ty tam wpuszczasz.
Ale to, to nie, nie w zmianach, wiesz? To jest taktycznie.
Aha. Czyli, że wpuszczać nikogo nie wpuszczasz.
Właśnie rozpoczęła się druga połowa.
Ty, ale dlaczego on mi z wodu nie zrobił?
Z, z wodu?
A, mo może nie umie?
Nie dyga chłopakowi.
No chyba tak. Ty! Oj, kurde! Schneiderlin!
To ja myślę, że to jest...
Nie.
Jest zawodnik w czystej pozycji.
Bynajmniej... Aj, to już miało być, kurde.
Ej, co jest? Ja patrzę już nie.
Shinji Kagawa.
O, patrz, co ci zrobił. Oj, oj, oj. Jakby to jeszcze z dziurą tak weszło, to...
Samir Nasri.
Mm, miód malina.
Benteke. Kolasinac.
No i lodzio miodzio, panowie. Jedziemy.
Ależ walczą o piłkę.
Robben. O, Robben!
Benteke! Piękny gol!
Ty!
Jebdu.
Patrzcie, czarny, kurde. Silny.
No to mamy gola strzelonego przez kapitana.
No to są to murzyńskie, kurde, akcje.
I to w jakim stylu? Wspaniały przykład dla jego kolegów.
Patrz, co huknął w okno.
A!
Wynik dwa do jednego jeszcze o niczym nie przesądza.
Zdymał pajęczynę. Ale ty, wydaje mi się, że moi napastnicy nie mają w ogóle kiwek.
I chyba mu zmienię tą formację.
O, patrz, co ci zrobiłem!
Shinji Kagawa!
Jest!
Ależ wspaniale!
Co on to obronił, kurde, pierdzielony Waldes.
Sędzia sygnalizuje rzut rożny.
Wrzut.
Znakomicie interweniuje bramkarz. Brawo, brawo, brawo!
No brawo, brawo, brawo. Żebyś się czasami nie spultał. No typowy ham.
Piłka poza linią boczną. Za moment wznowią z autu. I Schweinsteiger.
Aj.
Samir Nasri.
Nie ma. Nie ma. Koniec imprezy.
Blisko pole karne, może strzelać.
A nie wchodź mi tu w pole karne, ty.
Uderzenie w stronę bramki. Prosto w bramkarza.
To jest moje pole karne i od niego mi proszę z daleka.
A ładne zagranie głową do kolegi z drużyny. No i rywale przejmują to prostopadłe podanie.
A, spoko.
A, proszę, co tutaj porobił.
Dobrze, przebił się. Znakomita okazja.
Nie.
No i inaczej być to nie mogło.
Ależ piękna bramka.
Czy
Poobracał się. Mój czarny, patrz co robi, widzisz?
To kolejny gol potwierdzający ich dotychczasową przewagę w tym spotkaniu.
Dwóch czarnych na ataku i od razu. Easy.
trzy do jednego, taki wynik pozwala na trochę oddechu, ale nie jest żadną gwarancją wygranej.
Łatwo. Łatwo. Dobra, Robben, ale ty w
w ogóle skrzydłami.
Dobre przejęcie podania w środku pola.
ogóle weź coś zagraj, bo jak nie, to ja cię zdejmę.
Shinji Kagawa.
Ramos. Zapierdzielaj za tą piłką. Ale zmienił mi się, kurde, nie w tym momencie co trzeba.
Antonio Valencia. Wilfried Bony. Odzyskali piłkę w środku pola.
A i co? Nie dało się.
Za wolny jest.
Luis Gustavo.
Kaj, ty podajesz.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
A, proszę, to są moi obrońcy.
Luis Gustavo.
Niemiecka, chłopie, precyzja. E, pokaż się do gry.
Sako.
Sak o.
Za mocne podanie.
Ramos. A trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Jeburu. Mm, przymierzył.
Broni, to jeszcze nie koniec akcji.
Czemuś tego nie dobił? Drewniaku jeden. Ładnie, wygrał główkę z Benteke.
Nie no, to, to, to raczej...
Huknij mu tam. To Robben to się podpalił to. Nie ma mu się co dziwić. Przejmij. Ładnie.
Przy piłce Robben.
Arjen Robben. Arjen Robben.
No
Patrz,
Kapitalnie zgubił obrońcę.
zabierz.
patrz co robi.
Traore.
Piękna akcja, ale przejmij to.
Ramos. Piłka opuszcza boisko i zaczną od bramki.
Eee. Słabo, słabo panowie. Jestem rozczarowany waszą grą.
Luis Gustavo.
Pięknie. Patrz co klepie.
Ramos.
Widziałeś? Wrzuta.
Dośrodkowanie.
Ale dlaczego tutaj nikt nie wchodził?
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Było za ciasno.
Piłkę przejmuje Benteke.
Aaaa.
Schneiderlin.
Kurwa, dwóch swoich bym sfalował. Spalony, spalony, gdzie tam biegniesz, ty?
No tak, tu na pewno był spalony, choć
Ech.
Na pewno był spalony.
obrońcy stanęli na wysokości zadania, choć i tak nie było większych szans na zagrożenie bramki. Strata w środkowej strefie boiska.
A Jezu, jak on to podał. Do parę miało iść, ale dobra, jest nasze.
Wkurzyłem się.
Na kogo?
Na ciebie.
A teraz Schweinsteiger.
Tak? Lepszy jestem i tyle.
Nie no i weź no jeszcze.
No tak, jeszcze może powiesz mi, że farca, albo mam wallhacka.
Shinji Kagawa. Traore.
Jezu. Drewniane to takie. Nasri, a czego ty tu szukasz? Dawaj to piłkę. Dawaj mnie to.
Luis Gustavo. Ramos.
Aaaa.
No jak?
A teraz Robben.
Jest, druga strona.
Chociaż taki napad to piłeczkę.
Mkhitaryan. Patrz, poczekam na ciebie.
Przydałaby się wrzutka.
Tak zrobię. Tu, aj, karny.
Ładnie go minął.
Karny jak nic. A jeszcze zmianę taktyczną zrobi.
Cii.
Nic ci to nie da. Kogo my tu możemy wpuścić? A niech sobie zagra chłopak. Na pięć minut to może wejść. Nic nie zepsuje. No i jak tam, Golden, ci się podoba mecz?
Schneiderlin.
Takie dwa na dziesięć bym powiedział.
Tak?
Czeka nas zmiana zawodników.
No, powiem ci, że u mnie nie najgorzej.
Zawodnik już poderwał się z ławki rezerwowych.
No. Tak chłopaki nawet robią to, co oni, o co ich się poprosi. No martwi mnie ta stracona bramka, bo to jednak...
Wspaniale uderza! Ależ pięknie!
Kurwo!
Bo wiedział, co wiedział.
Ale tego już powinno nie być na boisku, człowieku. To jest nie fair, bo...
Zapowiada się dramatyczna końcówka spotkania.
A skąd to wiedziałeś, że mogę mówić?
Wyglądało na to, że spokojnie utrzymają tę dwubramkową przewagę, ale teraz sytuacja zupełnie się odmieniła.
Bo raz, że go zmieniasz, a dwa, że już powinien dostać czerwoną kartkę dawno.
trzy do dwóch to tylko jedna bramka przewagi, a obie drużyny lepiej radzą sobie w ataku niż w obronie.
No i na chuj go wpuszczałem?
Jeszcze będzie ciekawie.
Powiedzcie wy mi. Moi mili.
Luis Gustavo.
Ale spalony, kurde.
Dobrze się pokazał. Luis Gustavo. Bramka spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Ej, panie. Królu złoty. Nie słyszę cię.
Remis.
Na, na remis, ty. Remis widział. O.
Nie, już.
O!
To może być rozstrzygająca akcja w tym spotkaniu.
Jezu, Robben.
Ależ fatalne podanie. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
Huntelaar, twoja chwila prawdy!
Jest okazja! Piękna interwencja.
A!
Będziemy mieli rzut rożny w końcówce meczu.
Zdjął mu.
Drużyna wygrywa, no ale ma szansę powiększyć rozmiary zwycięstwa.
Czekaj, yy, rozegranie taktyczne. O!
Huntelaar!
Proszę bardzo.
Ależ piękna bramka Huntelaara.
Huntelaar.
Kapitalny strzał Holendra, miło popatrzeć.
No widzisz? Widzisz? To jest kurde nos trenera. Taki Jose Mourinho za dobrych lat.
Ależ się popisał, jakaż pewność siebie, co za opanowanie.
Wiedział, kogo wpuścić, żeby końcówka była nasza.
Jeśli można mówić o umieszczeniu piłki w siatce, to ta sytuacja Najlepiej pasuje do tego określenia.
O, o, no i...
Spotkanie zakończone.
Połóż się.
Końcowy rezultat cztery do dwóch.
Nie, będzie rewanż.
cztery do dwóch.
Wspaniale ich poszło.
Dziękuję, brawa, owacje na stojąco.
Oni wygrali dzisiejsze spotkanie i dzięki temu zwiększyli przewagę.
Robben, ty to nawet tam nic nie gadaj.
Tutaj każde trzy punkty są na wagę złota, ponieważ rywal również
Pokazał klasę.
Będzie rewanż.
zbiera punkt do punktu.
Nie,
Jak widzicie, no... Nie ma mocnych na Mariole. Także kolejny mecz wygrany. To, to, no nie ma godnego przeciwnika, po prostu. No. Tyle w temacie.
Tak być nie będzie.
No, to <laughs> musi tak być. Innego wyniku się nie spodziewałem, szczerze mówiąc.
Ale obiecuję ci rewanż w sobotę.
Mhm. Mhm. Dobra, dobra.
Na spokojnie.
Na spokojnie to my się teraz żegnamy. Dziękujemy bardzo za obejrzenie.
He.
Pozdrawiamy i na razie.